Przedłużanie i zagęszczanie za pomocą GL Apps. Rewolucyjnie proste, szybkie i niewidoczne. Po raz pierwszy możliwe jest unikalne połączenie nowej metody z najwyższą jakością włosów. Przygotuj dobrze swoje stanowisko. Ułatwi Ci to pracę. Ważna wskazówka. Włosy klientki muszą być dokładnie trzykrotnie umyte szamponem czyszczącym GL. Zacznij od dolnej części głowy i oddziel pierwszą sekcję włosów o wysokości 2,5 cm. Pozostaw odstęp 1,5 cm od linii ucha do miejsca założenia GL Apps, tak, aby było to niewidoczne. Zawsze zaczynaj od lewej strony. Teraz weź pierwszą taśmę GL Up, zdejmij taśmę ochronną i załóż dokładnie 1 cm poniżej linii włosów. Przyciśnij mocno taśmę i sprawdź, czy dobrze się trzyma. Zrób to samo z drugą GL Up. Miej na uwadze, aby zachować odstęp dokładnie 0,5 cm między każdą z taśm. Jeżeli ostatnia taśma jest za szeroka, to nie problem. Utnij ją na odpowiednią długość, pozostawiając 1,5 cm od linii ucha. Pamiętaj, zawsze po rozcięciu taśmy zaokrąglij jej boki. Teraz załóż ostatnią taśmę i dociśnij ją. Oddziel kolejną 1,5 cm sekcję i podepnij resztę włosów. Następnie oddziel pionową sekcję włosów o szerokości założonej taśmy.
Teraz usuń warstwę ochronną i przykryj włosami. Naciągnij włosy i mocno dociśnij palcami. Powtórz ten proces przy kolejnych taśmach. Podepnij założone GL Apps. Oddziel włosy, które nie są złączone z GL Apps. Teraz weź taśmę ochronną i przyklej równo pod oddzielonym pasmem. Zrób to samo z drugim pasmem. Trzecią taśmę musisz przyciąć do odpowiedniej długości i zaokrąglić boki. Opuść sekcję i przeczesz ją delikatnie. Ważne! Dla utrwalenia dociśnij kilkukrotnie cążkami. Zapewni to trwałość łączenia.
Teraz GL Apps są poprawnie założone. Kontynuuj zakładanie GL Apps sekcję wyżej. Postępuj tak samo jak przy pierwszej sekcji, zaczynając od lewej strony. Pamiętaj, jeżeli klientka ma bardzo cienkie włosy, odstęp między sekcjami powinien wynosić co najmniej 1,5 cm. Nie zapomnij o mocnym dociśnięciu. Pamiętaj, aby zawsze zachować prawidłową odległość między taśmami, która wynosi 0,5 cm oraz co najmniej 1 cm odstępu od linii włosów. Jeżeli postępowałeś według naszych zaleceń, zauważysz, że szerokość taśmy będzie się zgadzać z szerokością podpiętych włosów. Usuń taśmę ochronną i mocno dociśnij. Teraz podepnij założone GL Apps i przyklej taśmę ochronną. Jeżeli ostatnia taśma jest za szeroka, utnij ją na odpowiednią długość. Następnie wydziel 1,5 cm warstwę włosów do nakrycia. Zacznij zakładanie od lewej strony. Ważne! Załóż pierwszą taśmę po środku, żeby była niewidoczna, nawet jeżeli zepniemy włosy.
Teraz następna taśma musi zostać docięta do odpowiedniej szerokości. Miej na uwadze odpowiednią odległość oraz kształt głowy klientki. Z następną sekcją postępuj tak samo. W zależności od kształtu głowy, odległość między sekcjami powinna wynosić od 1,5 cm do 2. Teraz weź taśmę ochronną i przyklej równo pod oddzielonymi pasmami. Dociśnij założone GL Apps kilkukrotnie cążkami. Przecinając taśmę na pół, uzyskujemy niewidoczne połączenie. Ważne! Nie zakładaj GL Apps zbyt wysoko korony głowy. W zależności od gęstości włosów klientki, musisz dobrać odpowiednią szerokość ostatnich taśm. Pamiętaj również o prawidłowych odstępach między taśmami. Końcowym etapem jest podcięcie włosów tak, aby tworzyły jednolitą całość. Zacznij od boków i wyznacz kształt fryzury. Aby zrobić łagodne przejście, używaj techniki ślizgowej. Do podcięcia końcówek używaj techniki pikowania.
Aby nadać fryzurze ostateczny kształt, należy delikatnie po wierzchu ścieniować GL Apps z włosami klientki. Teraz Twoja klientka jest zadowolona. Zaleca się jak najmniejszy kontakt taśmy z palcami, dlatego zalecamy używanie pęsety. Zwracamy uwagę, że nowo założone taśmy GL Apps możemy umyć dopiero po 3 dniach.